Cześć! Jeśli zastanawialiście się kiedyś, ile zastosowań ma szybko wiążąca zaprawa NIVOPLAN FAST, przychodzę z odpowiedzią. Pokażę Wam 3 zastosowania, a to tylko jedne z wielu. No to lecimy. W pierwszej kolejności zobaczycie, jak wykonać warstwę spadkową w kabinie prysznicowej z odwodnieniem liniowym. Najpierw zwilżamy powierzchnię za pomocą pędzla ławkowca. Wcieramy zaprawę w zwilżone podłoże. Następnie nakładamy zaprawę gładką pacą. I mamy to. Spadek jak się patrzy. A jak wyrównać podłoże starej ściany z cegły? Tu jest sporo do roboty. Używamy oczywiście tego samego produktu NIVOPLAN FAST. Nakładamy zaprawę za pomocą pacy i wyrównujemy. Gotowe! Patrzcie na tę różnicę. NIVOPLAN FAST to naprawdę wszechstronny zawodnik. Teraz wyrównamy powierzchnię ściany z pustaka ceramicznego. Po pierwsze zbliżamy ścianę pędzlem. I oto wkracza nasz bohater. Zwróćcie uwagę, jak wygląda zaprawa wzmocniona włóknami. Ale teraz do dzieła. Wygładzamy nierówności stalową pacą. A na koniec wyrównujemy powierzchnię długą pacą. I to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Cześć!